fairout, dlaczego za tobą jest jakiś napis?
Koniec jest blisko, ludzie, chowajcie się!
No właśnie, o co, o co z tym chodzi, co?
Jeżeli zostawicie łapkę w górę, to koniec będzie daleko. A jak nie, to nie wiem.
A, właśnie! To im więcej łapek w górę, tym lepiej, bo jak będzie dużo łapek w górę, to wtedy koniec będzie dalej, więc zostawcie...
To Jerry będzie uśmiechnięty.
Tak, musicie zostawić łapkę w górę z subskrypcją i oglądać do końca, bo to, co się dzisiaj działo, było bardzo dziwne, co nie?
Dziękuję. Tak jest.
Dlatego oglądajcie. Wow, jesteśmy na jakimś kempingu. Fajnie, że jakąś wycieczkę tutaj sobie pojechaliśmy. To fairout? Po co ci kij?
Wow, mega! To drewno jest bardzo komfortowe.
Ale po co ty wziąłeś kij? Do czego ci to?
Wow, mega. Do bicia tego typka, bo on jest właścicielem.
Dobra, jesteśmy na wycieczce, pojechaliśmy sobie na kemping. Jest jeszcze też Sajmon, tylko on trochę, trochę mało dzisiaj będzie mówić.
O nie! Newsy się odpaliły, czekajcie!
Co? Jakie newsy? Co oni tu gadają?
Dzień dobry, dzień dobry. O nie, czekaj, znajdę sygnał.
Co? Co oni tu gadają?
Jesteście w lesie. Ra- radzę wam opuścić las.
W lesie?
O, o.
Ale co się dzieje, fairout? O co chodzi?
To radio tak powiedziało, chyba pan z wiadomości.
Nie, no niemożliwe, no przecież wszystko jest w porządku, tak? Przyjechaliśmy sobie tylko na zwykły kemping. Coś, to, co może się stać, co?
Dobra, nie bój się, gościu, przecież... No właśnie, to tylko las.
No właśnie, nic się nie może stać, a może...
Jakiś gościu z radia nawet nic nie wie.
A może zjemy coś na ognisku, jakieś pianki czy coś? Masz pianki?
Ja mogę zjeść kijek.
Ej, fairout, co się dzieje? Czemu się wszystko pali naokoło?
Oh no.
No jaką, no... <laughs> Zgniemy tutaj zaraz przez ciebie.
A to jest ogień, czy co to jest? Czekaj, podejdę.
Ja nie wiem w sumie, co to jest, tak wygląda trochę jak ogień. Myślisz, że to zrobi...
A!
Co to ogień?
Nie podchodź, nie podchodź, nie podchodź, nie podchodź.
Dobra, to lepiej do tego nie podchodźmy, tylko mogę wiedzieć, czemu się wszystko zaczęło palić?
Ale dziwne, że się nie pada od tego.
Ej, tu ktoś zginął, co się tam stało?
A, jednak się pada od tego ognia!
Ej, odsuń się od tego!
A!
Nie, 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 nie.
Jeszcze raz?
fairout, gdzie ty jesteś?
A, palę się!
Nie wchodź. Cały las się zaczął palić. Ej, helikopter jest przed nami. Damy radę jakoś tam przejść?
O M G.
Może tutaj bokiem? Nie, no tam jest ogień, nie dam rady tędy pójść. fairout, może chciałbyś iść pierwszy, co?
Nie.
Dobra, jak nie, to nie. Ja, ja, ja pójdę dalej. O, udało mi się przeskoczyć. Chodź, chodź, fairout, damy radę. Dalej.
Pcham Simona teraz.
Ej, czy tu są jakieś rekiny? Co ty robisz?
Muszę go przepchać, bo on jest nie...
Zostaw go. O.
Nie może.
On da radę przejść. Chodź, idziemy dalej, tylko...
Nie, Sajmon, nie opuszczę cię.
No chodź tu! dziesięć sekund mamy szybko, fairout!
Nie, ale on jest na lagu, on ma laga.
siedem sekund, siedem sekund nam zostało, sześć, pięć, szybko do helikoptera!
Sajmon, nie! Nie przejdę!
fairout!
Nie.
Nie, nie wejdę, nie wejdę! No szybko! Jest, jest, udało mi się!
Umarłem i nie mam robuxów.
Jak to nie masz Robuxu, fairout, żyjesz tam? Jest, udało nam się, o, żyjesz jednak.
Jest, udało nam się, ale Sajmon umarł.
Jak to umarł? Ej, faktycznie nie ma Simona, co się z nim stało?
Smutna muzyczka dla Simona.
No dobra, jesteśmy w samolocie, ale chociaż udało nam się uciec z tego lasu. Nie wiem w ogóle, dlaczego on się podpalił, to może przez nasze ognisko? Czy ty się tu zaklinowałeś?
A, wypuść mnie.
Co się stało z tym miastem? Czemu są wszędzie jakieś szkielety?
Korona, kropka, kropka, kropka.
E, dobra, lepiej może o tym nie mówmy, ale to, to jest dziwne, co tu się stało. Gdzie my teraz dolecieliśmy? Co to jest za miejsce? A nie, my chyba jeszcze lecimy tym samolotem?
Wow.
Ja już sam nie wiem, gdzie my powoli jesteśmy.
Wow.
To wygląda jak jakieś takie dziwne laboratorium. fairout, gdzie my znowu jesteśmy?
Musimy znaleźć Steve'a, czyli doktorka.
Steve'a? Tego z Minecrafta?
Nie.
Nie? O kurde, już myślałem, czemu tu jest lawa pod nami? Ej, to jest mega dziwne miejsce, naprawdę. Wow, ale fajnie.
Nie wiem, gdzie może być Steve'ek w sumie.
No ja też właśnie nie wiem, może do nas przyjdzie zaraz?
Prędzej gdzie Alex?
Ej, Co nam się wyświetliło tutaj na ekranie?
O, Steve'ek! Siema, Steve'ek z Minecraft.
To jest on? Tak trochę dziwnie wygląda. Dobra, może sobie usiądźmy, poczekajmy.
Jak wiecie, świat został zainfekowany przez pewien <clears throat> wirus.
Co został za... <laughs> Właśnie, no nie, no czy to się dzieje?
Dlatego papier toaletowy trzeba kupować. Dzieci, tak, kupujcie, bo nie, no nie kupujcie, żartowałem.
Tak, kupujcie, no pewnie. A możemy się stąd jakoś wydostać, fairout?
E, jedynym lekarstwem jest y, taniec. Mm, mm, mm.
Super, świetnie ci to idzie. A gdzie ja jestem w ogóle? Dobra, wyjdźmy stąd po prostu, ja nie chcę tu dłużej siedzieć.
Uważajcie, żeby nie zostać zainfekowanym. Chodźmy do zombiaków.
Tak, to świetny pomysł, żeby pójść do zombiaków. Ciekawe po co, co?
Ej, a tu? Nie.
Co tu? Nie skacz do tej lawy nawet, co ty sobie myślisz?
Nie, ten gościu kaszlnął! A, spadaj, spadaj!
Uciekaj stąd! Dobra, ej, co tu jest?
A, nie kaszl, bejkonie!
Ej, fairout, chciałbyś sprawdzić, co tam jest?
Bacon kasznął!
O, nic, kurde, myślałem, że da się tam skoczyć.
Nic. Maski tu mamy, czemu poszedłeś?
Gdzie są maski?
Idziemy.
Dali nam maski? Dobra, nie, wychodzimy stąd, ja już tam więcej nie wracam.
Tu są, ej, mamy trzydzieści sekund, żeby wziąć maski, albo zginiemy, bo on kasznął.
Ale skąd mamy to wziąć? To szukaj to szybko!
On kasznął.
<laughs> No, ale gdzie, gdzie to jest?
Szybko.
Tu?
Tam, w pokoju co byliśmy.
Nie, tu jest winda jakaś. No to po co ja tu szedłem? No i teraz zginę przez ciebie. Dobra, wreszcie udało nam się wyjść z tej bazy.
A nie, jednak jedziemy do supermarketu po maski, sorry.
Do supermarketu? Ej, no właśnie, przydałoby się pokupywać wszystko, bo już potem nie będzie na to czasu.
No, do Biedrony, właśnie, do Biedrony.
Czemu tu jest policja? A to nie jest czasami fair sklep?
E, oni chyba...
Co?
A, to jest fair sklep.
A, no to ten dobry sklep taki. <laughs> Ciekawe jaki, nie? <laughs> Dobra, możemy tu wejść?
Ha.
Nie, czy, czy to są zombiaki?
E, o nie, to są...
Oni są zainfe- zainfekowani!
<clears throat>
O, dobra, szybko do sklepu otwierać te drzwi!
Wirusy E M.
Właśnie!
Nie, idziemy ich nawalać.
No właśnie, mamy kijki, damy radę ich pokonać. Co oni sobie myślą?
Ej, pchaj go, pchaj go, on, on ich by, będzie bić.
<laughs> Nie, może my ich załatwmy, co?
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj go!
Kurde, dostałem, dostałem.
O! Ła! Nie, ugryzł mnie, ugryzł mnie, ugryzł mnie, on mnie ugryzł.
Ej, Jerry.
Co teraz? fairout, wszystko okej? Nie, dobra, dobra, nic się nie dzieje, spokojnie.
Podejdź.
Dawaj go dalej! A, znowu mnie użarł, co jest? fairout, zabij to! Tak, uda nam się!
Jerry, ja mam chyba kaszel, wiesz?
Nie, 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 nie masz, już idziemy po... Dobra, chodź, pójdziemy po syropek do, Fire... do Biedronki, okej? Będzie, będzie dobrze.
To nie zadziała niestety.
Działa, działa, wszystko zadziała. Mnie też użarł, ale to nic takiego. Ej, fairout, czy oni zniszczyli szybę? Tak, dobra, jesteśmy w, sk- w sklepie.
Mhm.
Dobra, musimy kraść wszystko, co się da, szybko, jakieś jedzenie. E, czy ty coś potrzebujesz, fairout, ogólnie?
Papier.
Papier, okej, dobra, to poszukamy papier. Jaka wielka rolka papieru, dobra, zbieram to. Masz już coś tam?
O, mam rolę.
Znalazłeś? Ej, drugą, trzecią.
dwa pięćdziesiąt za jedną. Masz tyle?
pięćdziesiąt? Mam już sześć aż, dobra, damy radę ich nazbierać. Tu już siódma, ósma już.
A co, my zjemy te rolki?
No właśnie, może jeszcze jakieś jedzonko. A właśnie, może jakieś guacamole byś chciał, czy coś?
Nie, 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 nie.
Co tutaj leży na ziemi? Jakaś butelka, dobra.
Ja chcę ro rolki zjeść.
Ja nic nie potrzebuję, już kolejna rolka, jeszcze jedna, tak, mamy ostatnią, dobra, zbieramy to.
A do czego używa się rolek, Jerry?
Ej, czternaście rolek do mycia rąka, co?
Jedzenia!
Ty jesz rolki? Dobra, wychodzimy z tego sklepu, zebraliśmy wszystko, co potrzebne.
Elo!
E, to który samochód bierzemy? Naszego wanika, czy... O, może wóz policyjny?
Hej, koledzy, przestańcie rabować mój sklep!
Co to jest?
Co ty chcesz, Karen?
Przecież musimy, no jak to tak?
Nigdzie nie idziecie! Dzwonię na policję!
Nie, Ale przecież policja stała obok nas. Co się z nią dzieje? Czy ona jest zombiakiem? Może się lepiej... Nie!
Oh no.
O nie. Czy, czemu Chain zamienił się chyba w zombiaka?
Oh my gosh.
Dobra, nie.
Ej, jestem po lewo, zobacz, lewy, pra, lewo, po lewo mega.
No nie widzę cię, uciekajmy stąd!
Po lewo, nie widzisz?
No nie! Co mu się stało? Czemu on spadł na ziemię? Ej, Chain chyba nie żyje już. O nie. Dobra, nie, fairout, uciekajmy stąd, to naprawdę nie jest dobre miejsce.
Racja. A ten gość jest zainfekowany!
Co mu się stało? No i udało się nam pozbierać papier toaletowy, patrz.
No i udało nam się.
Czemu tu są jakieś zbroje? Mogę to wziąć?
To jest kombinezon i maseczka.
A to... A, fajna maseczka. Dobra, wszystko bierzemy. O, ale to teraz wyglądam zarąbiście. Tylko po co my zbieraliśmy ten papier?
Żeby na nim tańczyć, to jasne.
Aha, no to dobry pomysł. Gdzie my znowu jesteśmy?
Uła, ja się na
Czemu tu wszędzie są... fairout, fairout, wszystko znowu w porządku? Czemu tu wszędzie są ludzie, jakaś policja?
Policjanci, macie nam dać wolność!
Oni nie chcą nam wyjść? Ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle.
Jesteśmy na apokalipsie!
A, ten samochód się pali!
Ra, ra.
Co tu się dzieje?
Ra, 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 ra.
Zejdź z tego samochodu! Po co ci okulary?
Zero walk! Powinniśmy być wszyscy razem!
No właśnie, dlaczego nie chcesz nas przepuścić?
Nie walczyć!
O, co tu się dzieje?
Nie, oni chcą z nami być! Oni chcą teraz być z nami.
Co chcą być? Jak z nami?
No.
To co, my nie chcemy ich wpuścić? Nie, zombiak tu jest, fairout, zabij to szybko!
Nie! Zabijaj to armatem!
On nas wszystkich zaraz zarazi! Dobra, przedostaniemy się tam jakoś, ci policjanci już sobie chyba pojechali, fairout, chodź, jedziemy, damy jakoś radę. Kurde, ja chyba nie chcę spaść, tam na dole jest jakaś wielka przepaść.
Oh shit.
Dobra, słuchaj, damy radę to przejść, nic się nie dzieje, tak? To jest tylko krótki parkour. No dobra, może nie taki krótki. Dobra, lecimy, bo nie ma czasu przecież. O, tylko że mnie nie zrzucili.
Dawajcie, skaczcie.
Ej, czemu ty ich blokujesz? <laughs> fairout, co ty tam robisz? Dobra, ja idę dalej, bo mamy, ej, mamy dwadzieścia sekund już tylko, szybko, bo nie zdążymy za zaraz. Dobra, już ostatnie trzy, dwa, jeden, dałem radę.
Dobra, dawaj.
Jak tam ci idzie, fairout?
trzynaście sekund, Jerry, ja nie zdążę.
Zdążysz, dasz radę, chodź, chodź, szybko, dziewięć sekund, dawaj, dawaj!
Dobra, jest.
Dobra, chciałem, wcale nie chciałem cię zrzucić.
Chodźcie szybko, chodź, Kuba.
Tu musimy poczekać, dobra, to czekamy. Wszystkim się udało przejść? Ej, bo nas nie było trochę więcej?
Tak.
Oj, z powrotem wracamy do niego, nie wiem, ta misja była strasznie dziwna. Ja już nawet nie wiem, co tutaj się dzieje, no. Ej, Steve powiedział, że czas zagłosować na nowego prezydenta. fairout, może chciałbyś być prezydentem nowym, co?
Jest, jestem fairout Trump.
Tak? Fi- fairout Trump jesteś, tak? Nowy prezydent?
Mhm. O, na to napisał, fairout prezydentem.
Tak, fairout prezydentem? Dobra, możesz sobie być już tym prezydentem, mi się nawet nie chce, wiesz?
Dziękuję.
To co?
Głosujemy tutaj.
Idziemy zagłosować. Nowy prezydent się przyda w tych czasach.
Ale pamiętajcie, w maseczkach i daleko od siebie.
E... Tak, w maseczkach tutaj sobie wejdziemy. Nie, znowu zombiaki.
No zombie nawet tutaj spadajcie mi stąd.
Dobra, wynocha z tymi zombiakami, załatwię. Prezydencie, prezydencie...
No i zginę, no i zginę, no i zginę.
No prezydencie fairoucie, no co ochrona?
Ochrona, ochrona.
No właśnie, dobra, będę chronić tutaj. Masz ty zombiaku! O, dobra, jeden załatwiony, jeszcze drugi. Będziemy chronić prezydenta.
Chcę iść zagłosować do samego siebie.
Ej, gryzie mnie, gryzie mnie, pomóż mi! Już prawie, dawaj, nie, nie, nie mogę zginąć teraz, nie mogę teraz. Dobra, udało nam się. Prezydencie, uchroniliśmy pana.
Oh no.
Co tu się dzieje? Ile tu jest zombiaków w środku?
Ochrona!
Co ochrona?
Ho, ho.
Nie, ja nie będę cię przed tym bronić, nie ma takiej opcji. Przecież ty nawet jeszcze nie jesteś prezydentem, nikt na ciebie nie zagłosował.
Ochrona!
Dobra, udało nam się jakoś wejść do środka. Tylko będzie jeszcze się trzeba przedostać jakoś przez te lasery. Prezydencie, może wyłączyłbyś jakoś laserki, co? Nie, przecież, bo ty nie jesteś prezydentem.
No.
Dobra, damy radę jakoś to przejść.
Wszedłem.
Kurde, nie, zginąłem!
No doktor.
O, udało mi się z To wyjść do środka, ale straciłem maseczkę i ubranie całe.
Proszę założyć maseczkę, jestem prezydentura.
Ale ja... Ale ja już nie mam, straciłem.
Podpisuję umowę o niszczenie pączków w Lonatshopach.
Jaką umowę ty podpisujesz? To jakie postanowienia, co?
Mhm, mhm.
Co byś chciał jeszcze zrobić?
Proszę usunąć kaptury z głów kotów. Mm, to pierwsze.
Ale ty też nosisz kaptur, po pierwsze.
Proszę nie wstawiać tutaj się prezydentowi.
Dobra, nie.
Kolejna ustawa.
To jest, to jest najgorszy wybór, jaki zrobiliśmy. Poza tym, to nie jest nawet...
Chcę dla wszystkich darmowe pieniądze i darmowe donaty.
To nie jest nawet... A, no dobra, to może dobry pomysł.
Chociaż to niemożliwe. Mm. To może przy- zostańmy przy darmowych lodach.
To może poczekajmy.
To powinien być prezydentem jakiś Chain Lemon czy Steve?
Eee...
Ja!
A ty jesteś kim? Nie, Steve powinien zostać.
Le Chain Lemon.
Fairout, kogo my właśnie wybraliśmy na prezydenta? Kto to jest w ogóle? Ten typ ma jakieś dredy.
Dzień dobry, panie Steve. A nie.
To nie jest Steve, to jest ten Chain. A on nie był zombiakiem czasami?
Przeżyliśmy wirusa!
Ja już sam nie wiem, to jest takie dziwne, że masakra. Przecież prezydentem został ktoś, kto ja nawet nie wiem. Dziwne to jest naprawdę.
<laughs> Uratowaliśmy dwa tysiące dwudziesty drugi!
Koniec chyba. Wow, super, udało nam się!
Jest! Viva!